Witam Was, moi drodzy, bardzo cieplutko w grze Doloc. To jest demo gry oczywiście. E, ostatnio same demo <laughs> ogrywam. Skontaktowało się ze mną studio mm, Patia, tak się nazywają chyba. Ci, co zrobili My Time in, Bed, in, in, in Sandrock, My, My Time in Portia. I oni wydają teraz tą gierkę niedługo. I poprosili mnie, abym zagrał w demo i nagrał jakiś materiał, więc cóż. Okej. Zobaczmy, czy mi się spodoba. Piszą, że to jest coś takiego jak um, Terraria, czy... czy um, um, u, jak się nazywa ta gierka? Core, coś tam. Już nie pamiętam. No jak Terraria, niby. No zobaczymy. To w takim razie zobaczmy. Okej, więc wojna, która yy, zniszczyła świat, zaczyna, zaczęła się już, zaczęła się już ta wojna już kończyć powoli. Pozostały tylko e, spalone ziemie, e, e, kwaśny deszcz, czy tam taki, no, no wiecie, truci, trujący i, i tylko kilka dusz e, e, przed, ludzi, którzy przetrwali. No, mm, zanim e, znalazłem e, wyspę uchodźców, e, byłem w pociągu z rodzicami, gdzie, gdzie chcieliśmy uciec mm, przed maszynami. Kiedy paliwo się skończyło, ludzie rozpierzchli się wszystkie, we wszystkie strony. Niektórzy uchodźcy zostali na moście e, i udało, udali się do miasta zwanego Doloc. Okay. Pociąg, most, Childhood Memories. Dobra, tego, tego nie chcę mi się tłumaczyć, już nie chcę mi się tłumaczyć. Pokażcie mi grę. Legendary Eden's Legacy. Dobra, nie chcę, dobra, dobra, dobra. No i? Okej. Dzięki Bogu żyjesz, że obudziłaś się. Jak się czujesz? Obudziłaś się, bo to chyba dziewczynka, nie? E, co to za miejsce? To jest miasto nazwane Doloc. Znalazłam cię, też bo myślę, że to jest dziewczynka, e, jak e, zemdlałaś przy klifie.
Nie było łatwo ci tutaj przytargać. Jestem, jestem Kasia, no brawo. <laughs> Brawo. Ale a, żyję z rodziną niedaleko farmy. Miło cię poznać. Kasia. Brawo, Kasia. Pozdrawiam wszystkie Kasie. Doloc? Wait. That's, to, to było moje, moje ten, miejsce, które, do którego chciałem trafić. Dziękuję, że mnie tutaj uratowałaś, Kasiu. No spoko. Dobra. Farma została opuszczona tutaj dawno temu. Jeżeli zostanie oczyszczona, drzewa, weedsy, różne te chwasty, kamienie i różne śmieci, będziesz miał więcej miejsca. No to jestem gotowy. Let's a lot of work. That's all. Dobra, jestem gotowa do pracy. Great, świetnie. Możesz użyć narzędzi z boksa, z, z pudełka. If you wanna sell, jeżeli coś chcesz sprzedać, to możesz to wrzucić do drona transportującego. Ok. A tutaj mam jakieś nasiona dla ciebie. Proszę bardzo. Posie, posieję i... A one urosną. Dobra, dobra. Sounds simple. Of course it's simple. No i trzeba pamiętać, żeby podlewać swoje kropsy codziennie. No okej, to my raczej widzimy. No burmistrz już town hall, spoko. Po, po, porozmawiałem, już mówiłem, że będziesz tutaj. Jak posprzątasz, to odwiedź go. Dobrze. Norma, zawsze trzeba burmistrza odwiedzić. Mamy jakieś tam tutaj, przyjdź do ulicy Komercyjnej. Jeżeli już będziesz miała swoje kropsy, dam ci jakiś wtedy e, podarunek. No okej. Move, jump, interact. Cyk, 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 cyk. Dobra, pudełko z toolsami. Open. Bierzemy, a mogę wziąć wszystko naraz. Take all, Q. No i, i brawo. Platform, workbench. No i jak pięknie. To grow plants, use seeds at the base. Ok. Open. Plant a new crop. Endium seeds. Dobrze. Sow the seeds. Water. Harvest. Don't forget to fill the watering can. Dobrze. Czyli wziąłem nasiona. Je mogę teraz posiać tu. Tak? Teraz muszę wziąć wodę. Well is full. Well is full. Clearing. Dobra, ale gdzie jest moja... A, tu jest watering can.
Jak ja mam ją nakarmić, napełnić wodą? Mogę podlać? No water inside. No to jak je wziąć? Aha, dobra, wziąłem. Tutaj się pojawił pasek, widzicie? Teraz mogę podlać. Tak, już nie mam. To tylko jednorazowe. Uuu, hu, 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 hu. Dobra. Teraz trzeba to ścinać. Śmieci podnosić. Dobra, ściąć jakieś dziwne drzewa. Okej, pod, podskoczyłem. Mamy drzewo. Co to jest? Co to jest? Sickle. A to to mogę zebrać. Ale takie dziwne są te kolory tutaj w tej grze. B to jest mój bag. A, okej. I Equipment Workshop. To bym musiał najpierw to posprzątać. Dobra, dobra. Uuu. Dobra, dobra, dobra. Pickaxe. Kamień pozyskamy. A jak te śmieci rozwalić? Tym? Nie. Tym? Nie. Nie ma miejsca już, nie? Bag is full. Open case. Small wooden chest. Platformę powrzucamy tu. Yy, store all. Nie. Dobra, to chcę wziąć. To chcę wziąć. Tu. Sickle chcę wziąć. Watering can chcę wziąć. A tych nie chcę rzeczy brać. I workbench chcę wziąć. Dobra. Czy ja mogę kamienie wziąć teraz? Tak. Jak to wziąć? Może pusty? Open task board? O, nie wiem. Tu jest śmieci. Ja musiał jakieś zebrać, tylko nie wiem jak. Dobra, to na razie porozwalam parę rzeczy. Open task board. Zaraz otworzę. Meet spotkaj się z tym, dobra. Build the budding farmer, harvest dziesięć tych. Learn crafting. To zaraz zrobimy to.
Jest E. Drewno. Materiały, dobra. I tutaj co możemy wytworzyć? Plant Basin Simple. Basic well. Bed. No to mi brakuje trochę do beda. Co tutaj mamy? Jakieś inne rzeczy. Farma. Smelter. Uuu, to później tak. Dobra, ale na, na razie na podstawową rzeczy łóżeczko. Jak najbardziej łóżeczko, więcej. Bo to co to jest? Plant? No to jeszcze mogę posiać później więcej rzeczy. Ale mm, przede wszystkim... No tutaj jeszcze mogę posiać, czy nie? Nie mogę. A myślałem, że mogę. Nie mogę? Hmm, mi się wydawało, że można, jak się to wybiera. To jest, a to jest stone. <laughs> Chciałem stone'a posadzić. Dobra, dobra, dobra. Tu mam to, co chcę posadzić. Więcej tego muszę zebrać. No to hop. Piątka. Posadź. Posadź. Podlej. Podlej. No i git. I podoba mi się. A tutaj, co tutaj mamy? View. Bag upgrade. Is too small. Check the bag allowance at the general store. Dobra, more seeds. Kasia mentioned you wanna be farmer. Bla, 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 bla. Co to jest? Co to jest? Transport drone. Okej. Czyli ja muszę więcej ściąć tych um, traw. Tego. U, jakieś schody na dół? Mm. Bo potrzebne, potrzebne rzeczy są do... Dobra. View. Uuu. Hej, naprawdę fajnie. Fibra. Więcej mam. Co to za pudełko? Uuu. Coś zebrałem, tylko nie wiem, co to jest. Plastic bottle, a to?
Nie wiem, dobra, dobra. W takim razie chodźmy do góry. Dobrze. Ej, no to jest okej. To teraz... E... Czekajcie, ja potrzebowałem tego... Ja, co ja chciałem zbudować? Coś chciałem zbudować. Bed. Craft a bed. Confirm. Pack is full. Dobra, dobra, tam. Od razu full. Tu. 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 Stona na razie nie potrzebuję. To później będziemy sadzić. Butelka plastikowa może się przyda. Wezmę. Jestem w do... Ja mam łóżko. Co tu jest? Do posiania, tak? O rany, po co ja robiłem łóżko? Mogę cofnąć? Kurka. M. Co to jest? Farma. Me, ma, a to jest do domu tego, tak? A tu jestem, tu ja mieszkam, current location, czyli ja muszę iść do góry. A jak ja mam iść do góry? Którędy? Tędy? Okej. Co tu się ruszało? Harvest. No ja nie wiem, którędy iść. A? Jestem tu. To ja bym musiał iść do góry, a do góry to tutaj są schody, albo tutaj gdzieś stoję właśnie. Chyba tak? Tu mamy go to deck na dół. Seed shop. Kasia. Nie wiadomo. Ty jesteś tym nowym. Abel. Warthog do, Team. Dobra. A member of haven't heard us? Nie. Nie chce mi się tego czytać. Just wanna talk. Właściwie nie chcę. Goodbye. Sale. Mogę wejść i kupić coś? General Store. O rany, tu na wózku ktoś. Leave. Tu ktoś. Ty. Cześć. Hult. Czyli szef store, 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 General Store. Bigger bag chciałbym kupić. Bag. Let, let me have a look. pięćset kasy.
You don't have enough money. Come back later. Ale, ale, ale... Mm, a jak mam zdobyć więcej kasiory? Mogę sprzedać coś tutaj? Use a pickaxe to dismantle placed equipment and furnitures. Ok. Ok. Blueberry. Mogę zjeść, to dodaje staminę. Nie chcę z tobą gadać za bardzo, Kel. Goodbye. No dobra, będziemy zagadamy wszystkich, żeby Gabriel. Żeby tylko... A mogę iść dalej? U, dzień dobry. W. I co? I tu mogę przejść? Je, no jak... Juhu! Do góry. I gdzie jest główny manor? Czy manor, major, czy tam... Znaczy burmistrz. <laughs> I dobra. Tu będzie jego dom. Town hall. Dziwny strasznie. Budynek. Nie ma nikogo? To może to nie jest burmistrza dom. To jest, wygląda jak dom burmistrza. A to jest burmistrza dom. Ale nie ma go. Budka telefoniczna. I co? Gdzie on się szwenda? Co to jest za kartka? Open all day. Mogę iść na dół tędy. To jest jakieś archiwum czy coś? I... Uuu, prezydent. Kto tu mieszka? Nie wiadomo. Mogę kropsy zebrać też. Mogę skuterkiem pojeździć? Mogę i może i mogę, nie wiem. Nie, nie mogę. No trudno. Tu mogę wejść? Zamknięte. To idziemy na dół. No cześć. Take a bus? Nie działa. Lift down. Okej. Smithy. Dobra. Engineering hangar. Dobra, spoko. I tu mogę łowić ryby? Chyba. Enter Smithy. U, chodź tu pogadam z dziadkiem.
Mm, hello. Hello. Dobra, dobra. Uh, I would like to upgrade my tools, buy some ores, goodbye. Goodbye. Na razie to my nic tu nie mamy, pozna poznajemy tylko świat. Engineering hangar. A jak ja mam zejść na dół? Dobra, lift do góry. I, i idziemy z powrotem. Czemu nie ma teleportacji do domu? Może jest. Tylko ja nie wiem. Dobra, idziemy w tą stronę. Hopa. Ała. Open. Co mam otworzyć? O. Rubbish mi wypadły. I co z tymi rubbishami się robi? Dirty household garbage can be converted into soil by the garbage smelter. Ok. To sobie wezmę jeszcze sianko. I soil. Ech, a, a tutaj, a pamiętam, że ona mówiła, że mogę sprzedawać używając tego drona. pięćdziesiąt, to mogę sprzedać łóżko. Garbage to nie, to nie, to nie. Pusta butelka osiem. dwadzieścia za blueberry. A, czy, a to mi się zjadłoby. Activate cargo. pięćdziesiąt za łóżko, tak? Confirm. pięćdziesiąt za łóżko, moi kochani. osiemnaście. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Jak... E, Tasks and tree. Unlock the tech tree. Ok. Uff. Dobra. Task. Ten. Budować to. Dobrze, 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 dobrze. Pickaxe, dismantle equipment. Dobra. I, i to mogę na przykład sobie, o, wyciągnąć i postawić obok tu. Tak? Mogę. I teraz mogę sobie seeda wziąć. Jednego. I sobie tutaj go zasiać. I wziąć i podlać. I jest. No i brawo. I takich więcej muszę wykraftować. Tylko nie mam przy sobie żadnych tych, bo muszę aż dziesięć yy, zebrać dziesięć tych, tych, tych roślinek, tak?
Stamina, widzicie, mi spada. Ale to, to, to daje staminę, to spoko. Jest się ciemno robi. Czy ja mogę przejść w tą... Nie mogę w tą stronę już iść. To chodźmy jeszcze... Może na dół. Yy, you can restore energy w łóżku, to wiem. Chcę wziąć ten śmieci, co, które tutaj opuściłem. Przejdę tędy. Pozbieram fibr, fibry, różne pierdoły. Mamy stracha na wróble, widzę tam dalej. Harvestuję to. To nic nie ma do otwarcia, bo myślałem, że to można coś otworzyć. Nie, nie można tu, nie. Harvest, ok. I co? Open box. Bag is full. Kurczę. Canned food. Życie i stamina. Czy ja, czy ja mogę to wywalić? Hmm. Q? Nie. Tab? Nie. F? R? E? Nie wiem, ja nie pamiętam. B. O, B to mogę i to mogę wywa wywalić. Na razie soil nie chcę. Confirm. Soil nie chcę. Confirm. Bo chcę zobaczyć, co to jest. Old cardboard. I to, i to tyle? Są jakieś ruiny tutaj gdzieś albo coś? O, ciemno strasznie. Wiecie co? Czas wracać chyba. Nie będziemy zwiedzać tego. Zjedz coś. Ale ja chcę iść spać. No dobra, zjem sobie. To daje życie. A to, no dobra, zjemy sobie. O, jedną. Jedną e, jagodę. Dobra, wracam do domu. Ciemno już się robi. Idziemy spać. No i tyle. No i zakończymy odcinek. Tak wygląda gierka. No co zrobisz? Na razie tylko tyle. Dobrze, ale mamy jakieś coś jak cardboard. Możemy go ten tutaj włożyć. Pusta butelka niepotrzebna. To się przerobi później. Jedzenie. No jedzenie na razie tutaj. Mhm. Też. No to trzeba podlewać, ale to bym zostawił, bo to nie chcę z tym chodzić. Sickle, old, o, takie rzeczy mogę nosić ze sobą. A resztę to tylko podleję tutaj, cyk i schowam z powrotem do, mm, do skrzynki. No dobrze, idziemy spać. Save game.
dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt pięć. Sleep. Sleep until dawn. Moi kochani. I samo się zapisało. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, serdecznie do tego zachęcam i czekam na wasze komentarze. Dajcie mi znać, co myślicie o tej grze. Czy wam się podoba, czy nie za bardzo. Pa, pa.